Skoro Sarri nie do końca radzi sobie w Chelsea, to może Kepa da radę. Witam wszystkich w poniedziałkowe popołudnie na kanale Piłkarzyki. Jest mi niezmiernie miło zacząć ten tydzień odnosząc się do tego, co działo się w weekend, ale weźmiemy sobie głównie pod lupę to, co w Anglii na czołówkach wszystkich gazet, czyli kwestia konfliktu na linii Kepa Arrizabalaga Maurizio Sarri. I tak, wiem, że ten konflikt może jest za bardzo rozdmuchany przez media i rzeczywiście w szatni Chelsea nie ma takiego rozgorzałego apogeum emocji, ale i tak musimy się do tego, co stało się na Wembley, po prostu odnieść. Tuż przed startem części merytorycznej zachęcam do subskrybowania i kliknięcia w ten guziczek na dole. No ale po kolei. Zaczęło się od można powiedzieć dość sporego rozczarowania. Nie tak wszyscy chyba widzieliśmy derby Anglii. Spodziewaliśmy się zdecydowanie bardziej żywego widowiska, dynamiczniejszych akcji, ofensywnej gry zarówno jednej, jak i drugiej drużyny. Ja spodziewałem się bramkowego remisu albo zwycięstwa United, bo było wiadomo, że przemotywowana ekipa Ole Gunnara Solskjaera w swojej obecnej dyspozycji może zdziałać tutaj dość sporo, ale tak jakby no nie ma o czym opowiadać, więc niejako na pierwszym miejscu jest to, co działo się później wieczorem na Wembley. No wieczorem, wczesnym wieczorem, ale mimo wszystko. Sam mecz, można powiedzieć, że dość ciekawy. Fajnie widziało się i obserwowało drużynę Sarriego, która jest kompletnie odmienna od tej, która skapitulowała na Etihad Stadium. To znaczy, że Sarri wyciąga wnioski, że jego sztab szkoleniowy wie, co robić, żeby unikać porażek 6-0. Bo można było się spodziewać, że City znowu przeprasuje ekipę The Blues i skończy się wielkim płaczem, jękiem, zwolnieniem włoskiego menadżera. Tak się jednak nie stało, co jest oczywiście dobrym prognostykiem dla wszystkich kibiców Chelsea, którzy chcieliby swoją ekipę widywać częściej w dobrej formie, dobrej dyspozycji. Przede wszystkim też w nieco bardziej pragmatyczny sposób poustawianą, bo to też trzeba sobie podkreślić i jasno powiedzieć. Chelsea miała wczoraj jasny plan na grę, wiedziała, co robić, żeby neutralizować ataki City, wiedziała, w których miejscach i momentach ekipa Pepa Guardioli będzie najlepsza, no i po prostu wyeksploatowała to, co miała do wyeksploatowania na boisku. Przestrzenie, które zajmowali piłkarze Chelsea, były jak najbardziej słuszne, patrząc na to, co działo się na Etihad ostatnio, i to daje już podstawę do tego, żeby odnieść się do Sarriego przychylnie, żeby mu pogratulować tego, jak no sobie wykombinował, koncypował ten mecz, jak podszedł do niego ze względów taktycznych. Hazard na początku na tej dziewiątce może nie do końca chyba wszystkim odpowiadał, no ale Gonzalo Higuain ostatnio nie był tym piłkarzem takim stuprocentowo dogranym jeszcze zresztą kolegów, żeby zacząć chyba w tym finale. Poza tym to jest też pokłosie tego, co taktycznie chciał Sarri w tym finale zrobić. Ale przechodząc do rzeczy, bo odcinek jest niejako odniesieniem do tego, co ostatnio dzieje się w piłce nożnej, czyli do tego fenomenu tak zwanego player power.
Do dogrywki względnie wszystko było pod kontrolą. Nie zapowiadało się, że będziemy mieli do czynienia z takim incydentem, jaki miał miejsce. Ale przyszła końcówka, no w zasadzie sama końcówka dogrywki, w której to Kepa Arrizabalaga i Maurizio Sarri odegrali główne role. Na pierwszym miejscu trzeba postawić tutaj w roli głównego prowodyra hiszpańskiego bramkarza. Były zawodnik atletów z Bilbao pokazał, że charakterek rzeczywiście baskijski ma. Zaczęło się od tego, że oczywiście zaczęły go łapać skurcze. Jeden, drugi, bo ten incydent powtarzał się dwa razy co najmniej. No i ławka trenerska na pewno miała uzasadnione wątpliwości, czy Kepa Arrizabalaga da radę bronić w serii jedenastek. Też miałem takie wrażenie, powiem szczerze, że najlepszym rozwiązaniem byłoby ściągnięcie Kepy, dlatego że jeżeli występują skurcze u bramkarza na tym etapie meczu, to w rzutach karnych, w momencie kiedy liczy się sekunda, ułamek sekundy, refleks i na przykład miałaby go zawieść łydka, no to jest niebezpieczeństwo, jest to niepotrzebny <laughs> hazard i lepiej po prostu było postawić na Williego Caballero, więc nie zdziwiłem się w momencie, kiedy zaczął się Willy grzać, ale później oczywiście zdarzyło się coś, czego nie widzieliśmy od bardzo dawna na boiskach. Ja powiem szczerze, że na poziomie profesjonalnym czegoś takiego jeszcze nie uświadczyłem. Jestem sędzią piłkarskim, więc takie sytuacje jak niechęć do zmiany i odmowa nawet mi się zdarzyły, ale związane to było z trenerami, którzy grali na boisku i na przykład mieli jakąś kontuzję, kierownik wypisał zmianę na tego zawodnika, trener ostatecznie powiedział, że jednak nie schodzi, żeby pisał zmianę na kogoś innego i do zmiany awizowanej i zapowiadanej przez sędziego asystenta nie doszło. Piłka profesjonalna jednak to jest zupełnie inny pułap, zupełnie inna ranga, więc tutaj akurat do takich zdarzeń nie powinno dochodzić. To, w jaki sposób Kepa też protestował przeciwko tej zmianie, bo jak wiecie, ostatecznie do niej nie doszło, budzi pewne kontrowersje i pozwala po raz kolejny dolać nieco paliwa do tego rozgrzanego ognia pod Sarrim, mówiąc, że nie do końca panuje nad szatnią. Zresztą te reakcje później też, jakieś takie strasznie efuzywne Sarriego, gdzie rozpinał swoją bluzę, praktycznie ją roztargał, wyszedł ze stadionu. Polecam zobaczyć w ogóle ten materiał, jest dostępny na internecie, także na naszej grupie Piłkarzyki, jeżeli chcecie zobaczyć, zerknąć, polecam także dołączyć do naszej grupy. No i w ogóle wszystko tak naprawdę sprowadzało się do tego, że Kepa był przez wszystkie media angielskie krytykowany dość mocno i dość poważnie. I teraz uwaga, co mi się w tej całej sytuacji nie podoba, co jest puentą tak naprawdę tego całego zdarzenia. Po całej akcji, kiedy już nastroje i były nieco bardziej ugruntowane i emocje opadły, Maurizio Sarri wyszedł do dziennikarzy angielskich z uśmiechem na ustach po przegranym finale. To już jest jedna rzecz, która mi się nie podoba, bo powinien zdecydowanie bardziej przeżywać ten cały finał. Wiadomo, że na jego humor wpłynęła też cała ta otoczka, to rozgoryczenie związane z tą zmianą, to co podsuwały mu pod nos angielskie media, on tak jakby to obśmiał, pokazując, że to było jedno wielkie nieporozumienie, ale mimo wszystko nie powinien być taki zadowolony po przegranym finale. To był jednak bardzo ważny mecz dla Chelsea, jedyna według mnie szansa na zdobycie jakiegokolwiek trofeum w tym sezonie, która przepadła, ale to zostawiamy na boku.
Druga rzecz, tłumaczenie Kepy i mówienie, że to było jedno wielkie nieporozumienie. Chciałbym to kupić i na początku może nawet zacząłem to kupować, ale później sobie doszedłem do wniosku, że to jest jednak wszystko za bardzo śmierdzące. Jeżeli przeanalizujemy sobie zachowanie Sarriego w momencie, kiedy dowiedział się o tym, że Kepa ostatecznie nie schodzi, że najprawdopodobniej nie ma kontuzji, można mieć wątpliwości, czy ta przygotowana pod publiczkę wypowiedź w samych angielskich mediach no nie ma nacechowania takiego dość mocno sztucznego, że to nie jest po prostu dyplomacja, no i granie na pozór takich dobrych relacji w drużynie. Dlaczego? Dlatego, że nawet później, w momencie, kiedy drużyna zebrała się przed rzutami karnymi, doszło do takich jakichś dziwnych napięć, tam Tony Rudiger wchodził pomiędzy Sarriego i Kepę. Być może chciał zapobiec jakiemuś niepotrzebnemu wzmaganiu dekoncentracji u bramkarza Chelsea, ale sporo ludzi doszukiwało się tam furii Sarriego, który chciał się na Kepę rzucić. Z tych pomeczowych wywiadów wynika, jakby nic się nie stało, jakby Maurizio Sarri po prostu zbagatelizował to zdarzenie, a Kepa Arrizabalaga dalej był numerem Chelsea, dalej był numerem 1 w Chelsea. <laughs> Więc to jest rzecz na pewno dość mocno kontrowersyjna. I teraz przechodząc do sedna, bo całą tą sprawę z Kepą i Sarrim można sobie długo tak naprawdę rozkładać na czynniki pierwsze, zastanawiać się nad nią i tak dalej, i tak dalej. Ale co ja chciałbym powiedzieć i do czego chciałbym się odnieść? Player power, czyli to, jaką władzę mają zawodnicy obecnie w klubach, no nie tylko w Anglii, ale w całej Europie, jest po prostu nieprawdopodobne i powinno jak najszybciej ulec zmianie to, co się dzieje w tej chwili w futbolu. Przypadek Chelsea pokazuje to bardzo jaskrawo, że piłkarze bardzo mocno dominują. Przypadek Jose Mourinho to jest jedna rzecz. Później oczywiście sławetna scysja Antonio Conte z niektórymi piłkarzami, którzy mieli już dość włoskiego menadżera i ostatecznie doprowadzili do jego zwolnienia. To jest kolejny aspekt. No i trzecia sprawa, czyli obecna sytuacja w szatni Chelsea, gdzie ewidentnie tworzą się drużyny, tworzą się grupki, tworzą się jakieś takie narodowe kolonie i tworzą się też przede wszystkim grupy piłkarzy, którzy są nieco bardziej za menadżerem i tacy, którzy za menadżerem są w mniejszym stopniu. To jest rzecz jak najbardziej niedopuszczalna, ale to jest też pokłosie tego, że mamy tak zwaną kulturę zwalniania w piłce nożnej, co mi osobiście się bardzo nie podoba i chciałbym, żeby wszyscy na to zwrócili uwagę. Jest takie przeświadczenie, że jeżeli drużynie nie idzie, to najszybszą i najprostszą drogą do tego, żeby poprawić wyniki, jest po prostu opcja numer 1, czyli zwalniamy menadżera, budujemy wszystko od nowa. Absurd goniący absurd, rzecz, z którą ja się kompletnie nie zgadzam, nie respektuję tego, co robią największe kluby w Europie, a głównie w Anglii, bo to jest ten temat numer 1 i to podwórko, które najczęściej obserwujemy w kontekście zmian menadżerskich. Niech te duże kluby zaczną myśleć przez pryzmat długoterminowych planów, niech dadzą się wykazać menadżerom, których zatrudniają na kontraktach, niech dadzą im tak naprawdę wdrażać swoje koncepcje taktyczne i tak dalej, i tak dalej, bo w tej chwili mamy kompletną szopkę i kabaret, nie podoba mi się to, co się dzieje w angielskim futbolu. Nastawienie tylko i wyłącznie na zysk, na doraźny efekt w postaci tej tak zwanej nowej miotły i na szybki powrót na drogę tego good revenue, czyli zbalansowanego budżetu, który polega między innymi na tym, że drużyna kwalifikuje się do europejskich pucharów, I tak dalej, i tak dalej, że ma lepsze pieniądze za umiejscowienie w tabeli, co jest oczywiście fatalne dla samego futbolu i jego rozwoju, ale to jest temat na dalszą, głębszą dyskusję. Dajcie znać, co wy sądzicie. Przede wszystkim o tym, czy Kepę powinno się ukarać, czy ta cała sytuacja jest według was rozdmuchana, czy nie ma tak naprawdę problemów w Chelsea, a to wszystko jest zasługą mediów, że doszliśmy do takiego aż wielkiego balonika. Czy według was to, co powiedziałem przed chwilą, czyli ta kultura zwalniania menadżerów jest rzeczywistym problemem w obecnej piłce? Z chęcią posłucham jakichś konkretnych komentarzy na ten temat i z chęcią się do nich odniosę. Jest to, tak jak powiedziałem, na pewno spory problem. Patrząc na drużyny mniejszego kalibru, które radzą sobie ze swoimi czasowymi i chwilowymi turbulencjami, w stylu na przykład Burnley, które ja osobiście podziwiam, bo mając jeden z najmniejszych budżetów Premier League, potrafią wykaraskać się z niejednych problemów, co pokazuje wielokrotny powrót z martwych ekipy Seana Dyche'a, kogoś, kto niedawno był przecież jednym z kandydatów numer 1 do spadku, a teraz pokonuje Tottenham i po świetnej serii gier jest naprawdę na najlepszej drodze do tego, żeby znowu jakiś ciekawy wynik w Premier League wyśrubować. I wiecie, co stoi za tym sukcesem? Cierpliwość włodarzy klubu, stabilizacja i poparcie dla jednego człowieka, który wie, co robi i jest we właściwym czasie na właściwym miejscu. Z tą refleksją i z tym odwołaniem do Rudego Mourinho zostawiam Was na to dzisiejsze popołudnie. Jeżeli chodzi o materiał piłkarzyków na dzisiaj, to by było wszystko. Jutro widzimy się o godzinie 7 z materiałem przygotowanym specjalnie na Puchar Włoch, bo tam oczywiście Krzysztof Piątek będzie ze swoim Milanem rywalizował z Lazio, ale w ogóle opowiemy sobie coś niecoś o Pucharze Włoch, tak więc wszystkich serdecznie zapraszam. Linki do mediów społecznościowych w opisie. Za dzisiaj serdecznie dziękuję. Dzięki za uwagę. Cześć!